Energię dzisiejszego dnia reprezentuje Karta Sprawiedliwości. Czyli dzisiaj bardzo istotnymi aspektami będzie rozróżnianie dobra od zła, stawianie granic, ustalanie priorytetów, decydowanie, co należy właśnie stawić na pierwszym miejscu. Niektóre decyzje, które przyjdzie nam dzisiaj podjąć, mogą wydawać się trudne, mogą wydawać się ciężkie, absolutnie nie mogą być podyktowane wyborami serca. Dzisiaj liczy się taki zimny intelekt, tak się mówi, chłodny intelekt, logika, umysł. Więc dzisiaj serce idzie troszkę w odstawkę, ale należy też pamiętać, że sprawiedliwość dzierży w ręce wagę, więc gdzieś tutaj jednak też nie można iść w skrajności. Należy szukać gdzieś takiego złotego środka, a może kompromisów, może mediacji. Dzisiaj zdecydowanie mniej czuły dzień, mniej taki przyjemny, ale pamiętajcie, zawsze można znaleźć dobre strony nawet najcięższych sytuacji. Kalendarz już się coraz bardziej uszczupla. Teraz jeszcze zabierzemy z niego jedno z większych pudełek, ale czas na otwarcie okienka numer dwanaście. Witajcie dwunastego dnia grudnia. Jak pewnie widzicie i słyszycie, <laughs> stan mojego zdrowia się nie polepsza, zatem przechodzimy od razu do otwierania. I mamy tutaj wyłożone prawie że w sianku, pachnące bardzo delikatnie, więc... Okej, chciałam powiedzieć, więc to pewnie nie jest mydełko i to nie jest mydełko, bo tutaj jest napisane, że jest to świeczka. Świece z południa. Mm, mm. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. To jest świeczka? O, jaka fajna. Nie pachnie. Taka świeczuszka. Nie wiem, jak ją złapać, żeby wam pokazać. E, to jest prawdopodobnie słońce w uścisku z księżycem, aczkolwiek można też uznać, że to jest po prostu pełnia, a to jest półksiężyc e, z knocikiem. Bardzo ładna, bardzo milusia, taka woskowa.
Nie pachnie nadal. Albo i... nie. Nie pachnie. Czuję zapachy nadal. Dzień dwunasty. Dasz wiarę, że jesteśmy... W ogóle wczoraj napisałam na Instagramie, że jesteśmy w półmetku. E, I Fern mnie poprawiło. Dziew-, em, dziewczyna z Fern mnie poprawiła, e, że półmetek jest dopiero dzisiaj. Ale wiecie, wczoraj był półmetek do <laughs> moich urodzin, więc co jest ważniejsze, nie? E, <laughs> Z tej okazji mamy dla Ciebie przepiękną, ręcznie robioną sojową świecę. Stworzy magiczną i zdrową atmosferę w Twoim mieszkaniu, bo pali się bez szkodliwych i duszących substancji smolistych. Czy wiesz, że oddech może być naturalnym środkiem uspokajającym? Metoda cztery siedem osiem jest jedną z technik oddychania, które relaksują i rozluźniają ciało. Polega na wciąganiu powietrza nosem przez cztery sekundy i wstrzymywaniu oddechu na osiem sekund. I wydychaniu przez osiem. Nie, jeszcze raz. Agata, czytaj porządnie. Polega na wciąganiu powietrza nosem przez cztery sekundy, wstrzymywaniu oddechu na siedem i wydychaniu przez osiem. Tak, ma sens. Ćwiczenie najlepiej powtórzyć około sześć razy. Jak się po nim czujesz? E, tak, znam tę technikę. Jest mega męcząca psychicznie. <laughs> Fizycznie też, ale rzeczywiście, e, pomaga się uspokoić, pomaga się skupić na danym momencie. Oczywiście potem, mimo że samo, e, ćwiczenie jest męczące, e, potem się człowiek czuje lepiej, więc jak najbardziej polecam. E, troszeczkę mnie tylko martwi to, że, y, nie mam jak tego ustawić, e, bo ona raczej nie będzie stała. O, stoi. Stoi w takiej pozycji, o, jak jest na twardym. Ale, y, domyślam się, że w takim razie będzie świecznik. Mam świecznik z poprzedniego Fernboxa, ale on raczej się nie nadaje, bo jest na podłużne świece. Y, ale nic nie szkodzi, jak, jeżeli nawet nie będzie, e, świecznika, e, na to, to sobie coś poradzimy. Nie od tego jesteśmy wiedźmami, żeby sobie nie radzić, prawda? Haha. Tak, e, to ja, dla mnie już dzisiaj będzie tyle. Dziękuję za uwagę. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, o, zapalimy, nie zapalimy. Że można by sobie intencyjnie zapalić na zdrowie, ale, e, znaj-, znajdziemy inny sposób. Dziękuję. Pa, pa.